Uwaga! Depresja nie ma nic wspólnego z Twoim mózgiem. Bardzo ważne informacje. Trochę cofniemy się w czasie do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a tak naprawdę jeszcze nawet dużo wcześniej, po to, żeby omówić bardzo poważny problem społeczny. Coraz więcej osób do nas pisze. Niestety coraz więcej osób pod wpływem nacisków globalistów, zmian na świecie, które zachodzą bardzo szybko, nie są w stanie się w tym wszystkim połapać. A to jakaś pandemia, a to jakaś, jakiś konflikt zbrojny, a to jakieś wybory, a to jakieś W H O i tak dalej, i tak dalej. Coraz więcej osób niestety cierpi na depresję, dlatego musimy powrócić do tego tematu. Od samego początku zachęcam Cię do tego, żeby zwrócić uwagę na swoje jelita, kiedy mówimy o depresji, że tak naprawdę według bardzo szerokiej wiedzy, którą zdobyliśmy lata temu już tak naprawdę na ten temat, bo sami gdzieś tam na pewnym etapie troszeczkę jakby cierpieliśmy z tego tytułu, co się z nami wtedy działo piętnaście lat temu, to szukaliśmy informacji na temat depresji. Dowiedzieliśmy się, że tak naprawdę depresja wynika czy zależy od tego, jaki jest stan naszych jelit, tak naprawdę flory bakteryjnej, która komunikuje się z mózgiem. Natomiast chcę Ci dzisiaj dokładnie powiedzieć o pewnych zdarzeniach, które są warte do e, zauważenia, jak również pokazać Ci, podać Ci bardzo fajne rozwiązania, które możesz zastosować już dzisiaj po to, żeby pozbyć się tych stanów. E, tak naprawdę depresja nie ma nic wspólnego z Twoim mózgiem i to jest bardzo ważna informacja. I tą informacją podzieliła się między innymi Beata Pawlikowska. Dokładnie szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zrzuciła bombę tak naprawdę w social mediach i zawrzało po prostu. Coś niesamowitego. Nakręciła film, w którym to powiedziała, że tak naprawdę najnowsze badania pokazują, że właśnie leki antydepresyjne nie działają. Dlaczego pojawił się problem? Dlatego, że powstały różnego rodzaju konsekwencje, tak jakby ktoś wrzucił jakiś kamień do stawu i rozeszły się po prostu kręgi. Po pierwsze, znana lekarka doktor Maja Herman zaczęła zbiórkę pieniędzy, żeby em, zaskarżyć Beatę Pawlikowską, podać ją do sądu. E, taka była to głośna sprawa, tak to się rozeszło w social mediach, e, pisało o tym wszystkie portale, mówiono o tym w telewizji e, i tak dalej, i tak dalej. E, psychiatrzy zaalarmowali e, tak naprawdę świat, że ktoś bez uprawnień, to jest bardzo ważne, bez dyplomu, wchodzi z butami w ich środowisko i chce ich świat poprzewracać. Tak jak powiedziałem, social media się gotują, ale nie tylko social media, zaczynają się gotować też media publiczne. I w kuluarach Sejmu, wyobraźcie sobie, zaczęto się zastanawiać nad tym, jaką karę wyznaczyć dla osób, które nie mają dyplomu, a dzielą się informacjami na temat zdrowia w mediach, czy to właśnie głównego ścieku, czy to w mediach społecznościowych. Co zrobić, żeby uniknąć wywracania stolika, czyli jakiegoś Po prostu ustalonego, e, nie wiem, hierarchii ustalonej na świecie, te osoby przychodzą i chcą po prostu to zniszczyć. No i zaczęto się nad tym zastanawiać. Mówiono, tak jak mówię, raz jeszcze mówiono nawet o tym w Sejmie. Także była to bardzo, ale to bardzo poważna sprawa. Dla nas bardzo, bardzo trudna do przejścia i tak naprawdę z bardzo dużymi konsekwencjami. Okazuje się, że wycinają nas w ciągu jednego dnia z mediów. Po prostu byłem zakontraktowany w Polskim Radiu program trzeci, byłem zakontraktowany w Polskim Radiu program pierwszy i tak dalej, i tak dalej. Zresztą zobaczmy e-mail, który wtedy dostałem. Sytuacja na tyle zrobiła się poważna, że w lutym otrzymałem e-maila od osoby, która zajmuje się u nas P R-em. Hej, cały zeszły tydzień szukałem możliwości wywiadów dla Mariusza. Niestety na początku miesiąca miała miejsce sytuacja, która zmieniła podejście mediów. Mam nadzieję, że to jest sytuacja przejściowa. W zeszłym miesiącu mieliśmy kilkanaście wywiadów, w tym wygląda to nieco słabiej. Wiele mediów odmawia od dwóch tygodni rozmowy z osobami, uwaga, bez dyplomów, ze względu właśnie na sytuację z Beatą Pawlikowską i dramą w social mediach z mamą ginekolog. Na ten moment sytuacja wygląda tak. Umówione wykład-, wywiady, Polskie Radio Kierowców, T V P trzy Warszawa, zaproponowane pytanie na śniadanie, odrzucone przez wydawców. Propozycje ze względu na brak dyplomu. Jedynka Polskie Radio, Trójka Polskie Radio, Czwórka Polskie Radio, Polskie Radio dwadzieścia cztery, Chill Z, Radio trzysta pięćdziesiąt siedem, T V P Gdańsk. Jak widzisz, była to bardzo poważna sprawa. Od tamtej pory niewiele się zmieniło. Niestety nie jesteśmy teraz częstymi gośćmi. Wcześniej potrafiliśmy być trzykrotnie, czterokrotnie, nawet w tygodniu w różnych mediach, które zapraszały nas z przyjemnością, żebyśmy się dzieli swo-, dzielili swoim doświadczeniem i wiedzą tak naprawdę z dziedziny zdrowia. Od tamtej pory wszystko się zmieniło. Co prawda są od czasu do czasu jakieś tam inicjatywy, ktoś nas gdzieś tam zaprosi, zwłaszcza jak jesteśmy w Polsce, do programów, które może nie mają aż tak wielkiej oglądalności, ale naprawdę dużo się zmieniło. Od jednego filmu tak naprawdę, ja rozmawiałem wtedy z Beatą Pawlikowską, nie mam dla niej za złe oczywiście e, nic w tej kwestii. Moim zdaniem zachowała się dobrze, e, dogadała się z panią psychiatrą, przeprosiła, nakręciła film, że przeprasza, e, że się dzieliła tylko swoim doświadczeniem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wydarzyło się naprawdę wiele. No i teraz zastanówmy się nad tym, o co tu tak naprawdę chodzi. Skąd i dlaczego depresja jest niewłaściwie leczona? Skąd ona pochodzi? Czy pochodzi z twojego mózgu, czy pochodzi z twoich jelit? I uwaga, od razu chcę ci powiedzieć, nie pochodzi to z twojego mózgu, a pochodzi głównie i przede wszystkim z jelit, a tak naprawdę stanu twoich jelit i powiem ci za momencik, z czego to dalej wynika.
To nie jest brak równowagi chemicznej, który został określony bardzo dawno temu i na tej podstawie powstały różnego rodzaju koncepcje, które zostały, na które zostały wyprodukowane leki i tymi lekami karmi się całe populacje. Medycyna, ich rozwiązanie to jest S S R I, czyli mamy takie leki, które się nazywają selektywne inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny. Ja robiłem kiedyś na ten temat już film, chyba z sześć lat, siedem lat temu, jak to one uszkadzają e, receptory w naszym mózgu, w, generalnie w całym naszym ciele, bo mamy receptory na hormony w całym naszym ciele e, i te leki S S R I e, uszkadzają po prostu te receptory e, i nie ma dobrej komunikacji. I uwaga, to nigdy nie było udowodnione w żadnych badaniach. To nie było udowodnione, że ten lek czy ten rodzaj leków może w czymś tak naprawdę pomóc. Wręcz przeciwnie, duża część osób z depresją miała poprawne poziomy serotoniny do czasu, kiedy zaczęła brać leki. Zatem to nie był właściwy kierunek. Natomiast psychiatrzy i ten świat medyczny nie chcą, kiedy ktoś im pokazuje, że robią coś źle. No nikt nie lubi wskazywania błędnego kierunku, tak naprawdę nikt nie lubi oskarżania. Ja sam nie lubię, jak ktoś mnie oskarża w komentarzach, czy nakręca jakieś głupie filmy na mój temat. To jest bardzo nieprzyjemne. Natomiast to trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć. Doktor Peter Gøtzsche, jeśli dobrze to wymawiam, napisał wiele książek na temat depresji i tak naprawdę działania medycyny, błędnego działania medycyny i uszkadzania pacjentów. On mówi wprost, że te leki S S R I to po prostu zwykłe placebo, czyli e, oczekiwania pacjenta mogą dawać jakieś efekty. E, czyli pacjent, który przeszedł przez diagnozę, która odbywa się w bardzo dziwny i prosty sposób, jest to po prostu kwestionariusz e, i na, na tej podstawie psychiatrzy przypisują leki. Lekarz, e, wskazując lek dla pacjenta, mówiąc, że tu mam dla pana taki lek, już może mieć to jakieś działanie. E, pacjent przez chwilkę chociaż może poczuć się lepiej, ale to nie jest prawidłowe działanie, to wcale nic nie zmienia, a tak naprawdę powoduje masę skutków ubocznych, w, wręcz doprowadza do tego, że depresja jest w gorszym stanie. Czyli mamy tutaj placebo, które, uwaga, dodatkowo ma skutki uboczne. I teraz porozmawiajmy sobie o tych skutkach ubocznych, jeśli ktoś już wejdzie na leki e, psychotropowe. Czyli mamy dysfunkcje seksualne, e, spadek libido, tak naprawdę bardzo często zanik orgazmu. Dodatkowo zaburzenia żołądkowo-jelitowe, różnego rodzaju nudności, biegunki, bóle brzucha, brak apetytu i tak dalej. Zaburzenia snu, senność, bezsenność, ktoś ma czy, Chęć non-stop spać, ktoś inny nie jest w stanie w ogóle spać, koszmary senne. Do tego dodatkowo bóle głowy, zmęczenie, drżenie mięśni, suchość w ustach, nadmierne pocenie się, zmiany w oddawaniu moczu, wysypka, łuszczyca. No i tak jak powiedziałem, zaburzenia psychiczne, gorsze objawy niż przed zażywaniem leków. A poza tym medycyna ma to gdzieś. Generalnie medycyna ma to gdzieś, ponieważ te leki bardzo tanio się produkuje, gigantyczna marża, jak to pokazywano już w filmach, i bardzo szybko i łatwo się sprzedaje. I dlatego pytanie, które pragnę zadać, dlaczego psychiatrzy bronią lekomanii? Dlaczego psychiatrzy bronią lekomanii? A może dlatego, że nie mają sposobów i tak naprawdę śmieją nam się w twarz. Zobaczmy, jest taki filmik, który znalazłem na internecie, który, w którym to zapytano psychiatrów, czy komuś pomogli. pomogli. Ilu pacjentów udało Ci się wyleczyć do tej pory?
I would say one.
Powiedziałbym, że jednego.
How many people have I cured?
Ilu ludzi wyleczyłem?
Well, uh, there are no real cures right now in, in psychiatry.
Cóż, w psychiatrii nie ma obecnie prawdziwych lekarstw.
<laughs> Yeah. The idea of any, uh, you asked me about the issue about how many people I've cured.
Zapytałeś mnie o to, ile osób wyleczyłem?
I don't know that any of us are ever completely cured of anything.
Nie wiem, czy ktokolwiek z nas kiedykolwiek został całkowicie wyleczony z czegokolwiek.
I have not been able to cure many patients.
Nie udało mi się wyleczyć wielu pacjentów. Nie wyleczyłem żadnego ze swoich pacjentów.
I have cured none of my patients.
Jak widzisz, przerażające. Psychiatrzy śmieją nam się w twarz. Nie wiadomo tak naprawdę, do czego oni są potrzebni. Czy ta nauka, ta dziedzina medycyny nie poszła w jakimś błędnym kierunku. Trzeba by było się naprawdę nad tym wszystkim zastanowić, ale dzisiaj skupimy się na tej depresji, żeby Ci pomóc. Prozac. Jest to jeden chyba z najbardziej popularnych, czy najwięcej z tego tytułu powstało szmeru w dziedzinie psychiatrii, jak również no, tych leków psychotropowych. Prozac, który powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, wchodzi na rynek. Jest w Polsce pod nazwą fluoksetyna. Tak, taki mamy lek i on dalej funkcjonuje generalnie. I uwaga, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku okazało się, że mamy wysyp ekstremalnie poważnych skutków ubocznych. Co by tutaj dużo e, nie opowiadać, bardzo dużo e, samobójstw. E, I mamy dużo osób, które po prostu odbiera sobie życie. Czyli mamy coś, co powinno być natychmiast wycofane z rynku. Natomiast <clears throat> funkcjonuje do dzisiaj. Powstają filmy Pokolenie P, czyli pokolenie Prozac w dwa tysiące pierwszym roku, które pokazuje, w jaki sposób ten Prozac niszczy życie. Miłość i inne używki dwa tysiące dziesiąty. Bardzo fajny film, który pokazuje, w jaki sposób sprzedawcy leków wciskają te leki na lewo i prawo. Botox, wspaniały film. Niedawno dzieliliśmy się fragmentem u nas w social mediach na Facebooku, w którym to pokazane jest, w jaki sposób sprzedawcy leków przychodzą do lekarzy i wciskają im po prostu leki, bo przecież lekarze i tak nie ma znaczenia, co wypisują. Recepta na przekręt z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ja te wszystkie filmy obejrzałem jakiś czas temu już, co prawda, natomiast one wszystkie pokazują i dają mi ten, tą, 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 tą benzynę na ogień, Dlatego, dlaczego ja tak mocno jestem antyfarmaceutyczny? Dlaczego tak bardzo wjeżdżam na farmaceutykę? Ponieważ te filmy pokazują wyraźnie tak naprawdę, co oni z nami wyprawiają. Ale to wyraźnie nie działa na wyobraźnię. To nie działa na wyobraźnię. Albo ci ludzie, którzy chodzą po lekarzach, od lekarza do lekarza i leczą się, nie oglądają tych filmów, albo nie oglądają filmów takich, jak my produkujemy, czyli filmów, w których możesz w naturalny sposób odzyskać zdrowie. W zasadzie nie wiem, jaki jest powód, ale ludzie zostawiają gigantyczne pieniądze w tych firmach, po prostu tracąc w tym swoje zdrowie i życie. To o co chodzi z tą depresją? Zastanówmy się teraz i znajdźmy rozwiązania. Co ty na to? A zatem, jeśli to hormony, bo jeśli mamy ten imbalans, czyli tą, tą brak balansu hormonalnego, to tak naprawdę trzeba było się zastanowić, skąd te hormony pochodzą. I dziewięćdziesiąt pięć procent serotoniny, nie wiem, czy w ogóle o tym wiedziałeś, ale dziewięćdziesiąt pięć procent serotoniny powstaje w jelitach. Czyli to jelita, nasza flora bakteryjna produkuje hormon, który jest odpowiedzialny lub brak tego hormonu może wpływać na stany depresyjne. Co ty na to? Nie jest to w ogóle hormon? W bardzo małej ilości jest produkowany przez nas mózg. To dlaczego psychiatrzy chcą leczyć mózg, stosując leki? Dlaczego oni skupiają się na tym? Dlatego, że być może nie wiedzą. Być może farmacja im po prostu e, sprzedała historyjkę na temat e, danych leków, na temat powstawania choroby e, i psychiatrzy po prostu podążają za tym e, nurtem, który został w nich wklepany. Natomiast to nie leczy nic. Jeśli to jest imbalans, czyli brak balansu hormonalnego, to trzeba się zastanowić nad trzema hormonami, które tutaj odpowiadają za dobre samopoczucie. Zacznę od końca. Oksytocyna, czyli to jest hormon, który jest kojarzony z przywiązaniem pomiędzy dzieckiem a mamą. Tego hormonu jest bardzo dużo w momencie, kiedy przychodzi nowy człowiek na świat, po to, żeby się połączyła mama z dzieckiem i na odwrót. Natomiast skąd to powstaje? Również jest częściowo produkowane w naszym, naszych jelitach. Dodatkowo dopamina, również hormon, który powoduje to, że wstajesz i coś robisz, czyli mamy tutaj ruch do przodu, no i oczywiście ta serotonina, którą się leczy, że to jest brak i tak dalej, i tak dalej. To jest tutaj wymyślone są leki, właśnie między innymi ten Prozac. Natomiast działa to zupełnie inaczej. Nie wiem, czy wiesz, ale mamy coś takiego w naszym ciele, co się nazywa nerw błędny. Jest to nerw, który wychodzi z naszego mózgu, przechodzi przez większość naszych organów. Tak naprawdę jest to podstawowa komunikacja pomiędzy brzuchem a głową. I teraz napisz mi w komentarzu, jak myślisz, z któr- w którą stronę więcej informacji przechodzi? Czy więcej przechodzi informacji z mózgu do brzuszka, czy z brzuszka do głowy? Napisz mi w komentarzu, po to, żeby było ciekawie, a ja za momencik ci powiem.
osiemdziesiąt procent komunikacji wychodzi z jelit do głowy. Czyli osiemdziesiąt procent komunikacji wychodzi z jelit, informujemy naszą głowę, zaledwie dwadzieścia procent komunikacji wychodzi z mózgu do brzuszka. Można by było powiedzieć, że flora bakteryjna decyduje o tym, co zjadasz, jak się czujesz i tak dalej, i tak dalej. Z jednej strony dba o swojego nosiciela, a z drugiej strony podpowiada mu. Albo złe nawyki, jeśli nosiciel wejdzie w nawyki niedobre dla swojego zdrowia i życia, albo podpowiada mu zdrowe nawyki, jeśli ktoś już się nawróci i wróci na dobrą drogę i znajdzie swoje rozwiązanie. A zatem to jelita być może są tym mózgiem numer jeden. Ciekawa koncepcja, prawda? I tak naprawdę mózg sprawdza, jak jest. Mózg poprzez nerw błędny sprawdza, czy tam wszystko dobrze funkcjonuje, jaki jest stan tak naprawdę flory bakteryjnej, ale ludzie, uwaga, z depresją, i to udowodnione w badaniach, mają tragiczny stan jelit i flory bakteryjnej. Bardzo często stany zapalne, ale też jednocześnie flora bakteryjna albo jest zdziesiątkowana antybiotykami, albo brakiem po prostu roślin, które tę właśnie florę bakteryjną żywią. I teraz uwaga, jeśli byśmy patrzyli na depresję z różnych perspektyw, daję Ci teraz rozwiązania, które warto zastosować. Po pierwsze, antybiotyki. Nie wiem, czy wiesz, ale antybiotyki nie działają wybiórczo. One niszczą całe kolonie, one niszczą Twoją florę bakteryjną. I teraz pytanie, jak dużo tych antybiotyków bierzesz, brałaś, brałeś, jak często i kiedy ostatnio? Czy nie jesteś w stanie zauważyć, że po zakończeniu jakiejś serii antybiotyków twoje samopoczucie spada? Bardzo często osoby, które, którym stwierdza się depresję, są tuż po terapii antybiotykowej, czyli totalnie zniszczona flora bakteryjna. Jeśli nie antybiotyki, a może jednocześnie antybiotyki i brak kiszonek. Nie wiem, czy wiesz, ale kiszonki są najważniejszym pokarmem dla naszej flory bakteryjnej, bo z jednej strony są probiotykiem, a z drugiej strony prebiotykiem, czyli jednocześnie karmią florę bakteryjną, ale też dostarczają nowych szczepów. Jak często spożywasz? Jak dużo? My polecamy minimum sto gram dziennie. Oczywiście najwięcej zjadamy tych kiszonek w okresie jesienno-zimowym i na przednówku. Później oczywiście jest dużo warzyw i owoców, które są świeże. Niekoniecznie musisz sięgać po te kiszonki. Natomiast przez osiem miesięcy w roku, siedem miesięcy w roku, to warto by było, żeby był podstawowy pokarm. Dlaczego sugerujemy dietę roślinną? Dlaczego my od tylu lat odżywiamy się tylko samymi roślinami? Bo nie wiem, czy wiesz, być może nas nie oglądasz, do, to jest pierwszy film, na który natrafiłeś. My odżywiamy się roślinami od dwa tysiące dwunastego roku. Nie zjadamy zwierząt, e, nie zjadamy niczego, co ma oczy i plany na przyszłość i niczego, co od tych zwierząt powstało. Ani serów, ani jaj, ani mleka.
I czujemy się coraz lepiej. Z roku na rok czujemy się coraz lepiej. Również ta dieta pomaga na zachowanie tej młodości. Ale nie tylko. Tak naprawdę dzięki temu, że jesteśmy w diecie roślinnej od tylu lat, to już trzynaście lat, to tak naprawdę nie chorujemy. Ale to, co jest bardzo ważne w przypadku depresji, żeby jej uniknąć, to zjadanie surowych warzyw i owoców. Bo nasza flora bakteryjna nie żywi się zupką, nie żywi się ugotowaną kaszą, nie żywi się ugotowanym ziemniakiem czy frytkami. Nasza flora bakteryjna nie może tego zjadać, nie może się tym dożywić. Czy możesz te rzeczy zjadać? Jeśli będziesz to robić od czasu do czasu, twoja sprawa, ty wybierasz, jaki pokarm wkładasz do swojego brzuszka. Natomiast jeśli chcesz, żeby, twoi, żeby uniknąć, jeśli chcesz uniknąć depresji, jeśli chcesz, żeby twoja flora bakteryjna była zdrowa, to potrzebujesz przynajmniej raz dziennie dostarczyć sobie całą kopę warzyw i owoców i innych roślin w formie surowej. I tak naprawdę napisz, jak dużo procentowo w twojej diecie jest właśnie diety roślinnej, bo to będzie miało wpływ na to, jak się czujesz. A teraz dodatkowe rzeczy, które możesz zastosować, na przykład dziurawiec. Nie wiem, czy wiesz, ale dziurawiec zwyczajny zawiera taki składnik, który się nazywa hyperycyna. Hyperycyna działa dokładnie tak samo jak S S R I, ale uwaga, bez skutków ubocznych, czyli wytwarza więcej serotoniny. Jest takim prekursorem serotoniny w naszym ciele. Jeśli masz niskie poziomy serotoniny, jeśli masz stany depresyjne, to po włączeniu kiszonek, diety roślinnej możesz dołączyć dziurawca, żeby dostarczać tego prekursora. Następny to jest tryptofan. Tryptofan, czyli taki hormon, który jest, na podstawie którego jest stworzony Prozac i inne leki tego rodzaju. Możesz tryptofanu dostarczać sobie w pokarmach roślinnych. Ja teraz powiem o pokarmach roślinnych, bo on też występuje w pokarmach odzwierzęcych, ale my zjamy, damy tylko rośliny. Gdzie jest go najwięcej? Orzechy, pestki, banany, awokado, szpinak i nasiona strączkowe różnego rodzaju. Ale też, uwaga, witaminy z grupy B, głównie witamina B sześć. I gdzie, to, gdzie jest tego najwięcej? Płatki drożdżowe nieaktywne, orzechy, strączki i zielone. I teraz, czy można tego uniknąć? Czy depresji da się uniknąć? Czy można przez to przejść łagodnie? Czy można przez całe życie być zadowolonym? Myślę, że tak. Myślę, że patrząc na nasz styl życia, na to, jak my się czujemy, to można. Natomiast trzeba dbać o siebie. Tak naprawdę dbasz o swoje ciało, o swój dom każdego dnia. I ja wiem, że na zewnątrz dzieją się różne dziwne rzeczy. I straszne, i nagłe, i, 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 i wszystko się zmienia, wywraca się do góry nogami. Ale tak naprawdę możesz przez to przejść suchą stopą, że tak powiem, odżywiając się roślinnie. Dużo więcej dowiesz się na naszym festiwalu Witariada. Tam będziemy o tym rozmawiać. Dołącz do nas, pod spodem znajdziesz link, żeby się zarejestrować, a może spotkać swojego terapeutę, który ci pomoże, bo takich też tam będziemy mieli. Do zobaczenia. Trzymaj się, papa.